Nastia włączyła laptopa, znalazła potrzebną stronę i zaczęła się zastanawiać, co napisać. Nigdy wcześniej nie pisała ogłoszeń o znajomościach i wstydziła się zapytać kogoś o radę. Koniecznie trzeba dodać zdjęcia, ale jakie? Jakoś Nastii nie podobała się na wszystkich swoich zdjęciach, nie jest fotogeniczna. Z przodu ma okrągłe policzki, a w profilu nos wydaje się długi. W rzeczywistości nie jest taka, lustro przecież nie kłamie. Kiedy Miszka odchodził, grożąc rozwodem, krzyczał na całe mieszkanie, kto by wziął taką brzydką za żonę. Przytyła jak krowa po porodzie, nie dba o siebie, komu jesteś potrzebna. Za te słowa dostał łyżką po czole od Nastii i babci. Ale i tak pozostał przy swoim zdaniu. I wcale Nastia nie przytyła. Tylko trochę się poprawiła jak chciała, bo wcześniej była zupełnie chuda. Pojawiły się jej policzki, ale na zdjęciach wyglądają zbyt okrągło. Kiedyś miała zapadnięte policzki, przez co nos wydawał się jeszcze dłuższy. Teraz Nastii podoba się sama sobie, ale na zdjęciach już nie. Oto tekst ogłoszenia. Dzień dobry, nazywam się Anastazja, mam 24 lata. Szukam męża, a dla mojego dwuletniego synka taty. Mieszkam z babcią i synem, z byłym mężem nam się nie udało. Był leniwcem, skakał z pracy do pracy, kłócił się z babcią i ze mną. Szukam dobrego i niezawodnego mężczyzny do 35 lat. PRACOWITEGO, gotowego do przeprowadzki. Nie, 35 lat to za dużo. Trzeba poprawić na 30. Choć po co zmieniać, niech będzie 35, co tam. Muszę jakoś siebie opisać. Jestem z charakteru spokojna, dobra, lubię gotować i zajmować się domowymi sprawami. Mój syn też jest spokojny, nie będzie z nami problemów. Znowu przeczytała swoje ogłoszenie. Jakieś jest zbyt proste, bez smaku. A co jeszcze można opisać, jej życie też nie różni się szczególnie od innych. W wieku 12 lat została sierotą, mieszkała z babcią, która się nią opiekowała. Uzyskała zawód kucharza, w wieku 20 lat wyszła za Miszkę i urodziła Antoszkę. Ale mąż nie wykazywał szczególnej chęci, by być dobrym ojcem i mężem. Ciągle narzekał na brak pracy i spędzał dni przed komputerem. Babcia, choć na emeryturze, nadal pracowała, utrzymując rodzinę i narzekając na Miszkę. Znajdź pracę. Jesteś u nas jak przybłęda, zrobiłeś dziecko, a kto będzie odpowiadał za rodzinę? Na początku Miszka się odsuwał, czasami nawet znajdował pracę, ale ją olewał z lenistwa. Kto potrzebuje takiego pracownika? A potem w ogóle zaczął krzyczeć na babcię, mówiąc, żeby się zamknęła, stara. To już było za dużo, z rzeczami, łyżką po czole i za drzwi, nawet nie żal mi go, znudził się. Ale mimo wszystko życie to ciągła tęsknota, pragnę szczęścia rodzinnego.
Z babcią też nie jest łatwo, często narzeka, a mieszkanie jest małe, tylko dwa połączone pokoje. Chciałoby się, żeby ktoś się pojawił. A mimo to, jakie zdjęcia wybrać? Jest jedno, na którym wychodzi ze szpitala z Antoszką na rękach. Choć zdjęcie zrobiono 2 lata temu, Nastia wygląda na nim dobrze. Postanowiła wstawić właśnie to, wyłączyła laptopa i odeszła, nawet bojąc się go dotknąć. Teraz na pewno nie zajrzy do niego, sprawdzi wieczorem. Musi się odciągnąć, wyjść na spacer z synem, a potem nakarmić go na kolację wieczorem, z bijącym sercem, Nastia otworzyła laptopa i z niepokojem spojrzała na swoje ogłoszenie. O, ile komentarzy i wiadomości prywatnych. Ale najpierw komentarze. Kto cię potrzebuje z przyczepą, szukaj sobie jelenia i tym podobne. Nawet wygląd Nastii nie uszedł uwadze. Łzy popłynęły z powodu przykrości i chciało jej się usunąć ogłoszenie i zamknąć laptopa. Ale nie, trzeba przeczytać wiadomości prywatne. Tam też było wiele obrzydliwości, pisali jacyś idioci, ale jeden list przykuł jej uwagę. Dzień dobry, Nastia. Nazywam się Olek. Nie zwracaj uwagi na komentarze, to piszą nieudacznicy z kiepskim poczuciem humoru. Piszę do ciebie poważnie, bardzo mi się podobasz. Mieszkam sam, niedaleko twojego miasta, w własnym domu. Mam 33 lata i, niestety, jestem wdowcem. Nie mam dzieci i nie mogę mieć. Ale chętnie przyjmę kobietę z dzieckiem. Zwykle kobiety w ogłoszeniach są wyrachowane, żądają dużo pieniędzy i pełnego zabezpieczenia, ale myślę, że ty nie jesteś taka. Potrzebujesz pracowitego i dobrego człowieka, a ja właśnie taki jestem. Pracuję w produkcji, zarabiam, oczywiście nie miliony, ale nam wystarczy, obiecuję. Pokocham twojego syna jak własnego, jeśli jestem ci interesujący, pisz. Nastia spojrzała na zdjęcia, na jednym stał przy małym ceglanym domku, a na drugim jego twarz. Nie jest przystojny, oczywiście, ale też trudno nazwać Nastię pięknością, po prostu jest sympatyczna. Odpisać Olegowi czy nie? Postanowiła odpowiedzieć. Wkrótce przyszło nowe pismo od Olega z propozycją spotkania gdzieś w mieście. Wybrali park, najodpowiedniejsze miejsce. Nie zostawiaj mnie z Antoszką, powiedziała babcia. Idź z nim, to nie restauracja. Niech twój Olek od razu pozna chłopca. Babciu, ale to pierwsza randka i od razu dziecko, tak nie bywa. A co w tym złego? Zacznijcie od trudności. Jeśli Olek chce związać swoje życie z kobietą i dzieckiem, oto oni obaj przed nim. Nie udało się przekonać babci, musiała zabrać ze sobą dziecko. Olek już czekał na Nastię w umówionym miejscu. Kiedy podeszła, usiadł i uśmiechnął się. Cześć, maluchu. Ten gest od razu poruszył Nastię, spodobało jej się takie zainteresowanie. Olek wziął chłopca na ręce i poszedł alejką obok Nastii.
Nie może być, żeby wszystko było jak w romansach. On od pierwszego wejrzenia pokochał moje dziecko, tak nie bywa. Przepraszam, babcia nie chciała siedzieć z Antoszką, powiedziała, że trzeba zaczynać od trudności. Babcia ma rację. Nastia nie chciała się zastanawiać, w czym dokładnie babcia miała rację, w tym, że nie zgodziła się siedzieć z dzieckiem, czy w tym, że życie należy zaczynać od trudności. Spacerowali około 2 godzin, aż Antoszka się zmęczył i zaczął marudzić. Czas było wracać, a Olek odprowadził Nastię z synem. Pod koniec spaceru Nastia zaczęła lubić Olega i zrobiło jej się go jakoś żal. 1,5 roku temu stracił żonę w wypadku. Został sam, rodzice mieszkają daleko, a niedawno odziedziczył dom po babci i teraz tam mieszka. Zaczęła się korespondencja i częste rozmowy telefoniczne. Olek zaprosił Nastię na weekend do siebie. Babcia powiedziała, jedź sama. Jasne, że wiadomo, co tam będzie. Dziecku tam nie miejsce. Nastia wyruszyła w drogę. Tak, to ten sam ceglasty, parterowy dom, który z zewnątrz wygląda całkiem sympatycznie, ale w środku okropnie. Nie można powiedzieć, że wszędzie jest brudno, ale zdecydowanie brakuje kobiecej ręki. Coś jest niedokończone, remont dawno nie był przeprowadzany. W domu jest woda i toaleta, ale wszystko wygląda niechlujnie. Dziecka na pewno nie warto tutaj przyprowadzać. Nie podoba ci się tutaj? Zapytał Olek. Rozumiem. Szczerze mówiąc, już machnąłem na wszystko ręką, odkąd się odbudowywałem. I nie umiem się tym zajmować, żona była dobrą gospodynią, a ja tak. Dużo pracuję, nie mam czasu na zajmowanie się domowymi sprawami. Jest łóżko, można się przespać, jest czysty garnek, ugotuję pierogi. W kuchni stała góra brudnych naczyń, wygląda na to, że Olek dawno nie jadł pierogów. Rozpalił grilla, usmażył kebab i usiedli na kolację na zewnątrz, w ogrodzie, gdzie było przyjemniej. Przed snem Olek znalazł komplet czystej bielizny, który nawet był w opakowaniu. Mieszkaliśmy z żoną tutaj tylko pół roku. Zanim zginęła. Wygląda na to, że to ona to kupiła, a ja nie zwracałem uwagi. Coś się znalazło. Nastia, czuję, że czujesz się tutaj zupełnie niekomfortowo. Pamiętasz, co twoja babcia mówiła o trudnościach? Zacznijmy od nich. Jesteś dobrą gospodynią, a ja zostanę ojcem twojego syna, chociaż sam jestem jedynakiem i nic nie wiem o dzieciach. Tak lepiej poznamy się w codziennym życiu, bez żadnych randek i obietnic, które mogą się nie spełnić. Następnego dnia Nastia wróciła do domu i opowiedziała babci o tym, jaki bałagan panował w domu Olega. Była pewna, że babcia zacznie ją odradzać od takich relacji, ale niespodziewanie usłyszała, a czego się spodziewałaś?
Że jako kobietę z dzieckiem od razu zaprowadzą cię do luksusowego domu z gospodynią? Szukaj głupca, jakże. Tak, on ma trudności i dużo pracuje. Ale przyjmuje cię, ciesz się przynajmniej tym, będziesz miała swój dom. Przypomnij sobie Miszkę, on tylko wykorzystywał moje pieniądze, pracował sporadycznie i nawet nie potrafił wyprać swoich skarpet, siedząc w domu. A ten przynajmniej jest pracowity. Po kolejnych rozmowach telefonicznych Nastia postanowiła zostać jeszcze na 2 dni. Wzięła w ręce szmatkę i zabrała się do sprzątania, ciekawiło ją, jak zmieni się ten dwupokojowy dom po jej wysiłkach. Co za zaskoczenie, ale zaczął przypominać pałac. Oleg zaczął podobać się Nastii. Poważny mężczyzna, nawet atrakcyjny, jeśli zwrócić uwagę na jego czyny. Kiedy Nastia z synem przeprowadzili się do Olega i wzięli ślub, on od razu wziął na siebie odpowiedzialność troskliwego ojca. Wszystko wróciło na swoje miejsce. Nastia prowadzi gospodarstwo, Oleg zarabia, wszystko po sprawiedliwości. Teraz Antoszka uczy się w pierwszej klasie i nazywa tatą tylko Olega. Miszka się nie pojawia, ale przesyła alimenty, chociaż niewielkie. Niedawno, kiedy Nastia wrzuciła w mediach społecznościowych zdjęcia swojej rodziny, zostawił komentarz, jednak taka krowa komuś się przydała. Nastia nie zwróciła na to uwagi, sądząc po zdjęciu samego Miszki, który siedział samotnie przed komputerem. Nikt go do tej pory nie potrzebuje.